Witajcie znowu w domowym. Dziś jestem jak słyszycie lekko zakatarzony, ale mimo to bardzo szczęśliwie, że jest nas już ponad 5000 osób na YouTubie. Obiecuję, że będę nagrywał dla Was jak najlepsze treningi, ćwiczenia i wszystko co z treningiem związane, po to byście mogli się rozwijać. I dziś pokażę Wam drugi trening z cyklu treningów Supermana, czyli z wykorzystaniem Super Serii. Bierzemy się za klatkę piersiową i grzbiet. Będą po 3 ćwiczenia na klatkę, trzy na plecy i naprawdę da to Wam duży wycisk. No to co? Do roboty! I zaczynamy od klasycznego wyciskania sztangielek na klatkę piersiową leżąc. Pamiętajcie o tym, żeby łopatki były ściągnięte, klatka wypięta, barki cofnięte i u góry nie blokujemy rąk w stawach łokciowych. I jeżeli macie ławeczkę z regulowanym kątem oparcia, to dobry moment, żeby ją wykorzystać. Pracować wtedy możecie bardziej nad górną częścią klatki piersiowej. I robicie 4 serie po 8-12 powtórzeń. I po każdej serii wyciskań przechodzimy od razu do serii podciągania na drążku w szerokim nachwycie. Pamiętajcie o tym, żeby wypinać klatkę piersiową, ściągać łopatki i żeby barki nie szły nam do góry. I robimy oczywiście cztery serie po tyle ruchów, ile możemy. Staramy się, żeby w każdej serii było to 8 ruchów. Jeżeli jest dla Was za trudno robić 8 ruchów samodzielnie, pomagajcie sobie po prostu podciągając się z krzesłem i powoli opuszczając. Drugie ćwiczenie na klatkę będzie bardziej izolowane, a będą to rozpiętki. Pamiętajcie o tym, żeby u góry nie odpoczywać, żeby klatka piersiowa była wypięta, łopatki ściągnięte i żeby kąt w ramionach nie robił się w pewnym momencie za mały, po prostu żeby to ćwiczenie nie zamieniało się w wyciskanie. I robimy 4 serie po 10-12 ruchów. Po każdej serii rozpiętej przechodzimy od razu do podciągania na drążku w podchwycie na szerokość ramion, pamiętając o tym, żeby kierować się takimi zasadami jak przy szerokim nachwycie. I znowu, jeżeli jest dla Was za trudno podciągać się samodzielnie, pomóżcie sobie, podciągając się z pomocą krzesła i powoli opuszczając, wykorzystując fazę negatywną tego ćwiczenia. I na koniec cztery serie popularnych pompek, tylko z tą różnicą, że będziemy robili je z nogami na podwyższeniu, co sprawi, że nieco mocniej będzie pracowała nam górna część klatki piersiowej i po prostu ćwiczenie będzie trudniejsze. Robimy cztery serie po 12-15 ruchów. I po każdej serii pompek robimy serię ćwiczenia na grzbiet, a będzie to wiosłowanie ze sztangielkami w opadzie. Pamiętajcie o tym znowu, żeby wypinać klatkę, ściągać łopatki i u góry przytrzymać na chwilę ciężar, żeby jeszcze mocniej napiąć mięśnie grzbietu. I tutaj dla urozmaicenia możemy wykorzystać inną wersję tego ćwiczenia, mianowicie wiosłowanie ze sztangielką jednorącz. I czy robimy to obu rącz, czy jednorącz, robimy cztery serie po 10-12 ruchów. I tak właśnie wygląda nasz tryb. Jego zaletą jest to, że ćwiczenia z ciężarem własnego ciała i ze sztangielkami na klatkę i na grzbiet są naprzemiennie, więc nie będzie problemu z tym, że trzeba będzie szybko zmieniać obciążenie. Drugą zaletą jest to, że grzbiet ćwiczymy zarówno w nachwycie, jak i w podchwycie, jak i w chwycie neutralnym, więc atakujemy go pod różnymi kątami. I to tyle na dziś w domu. Wkrótce pokażę Wam kolejny trening Supermana na brakujące do naszego programu grupy mięśniowe, czyli na nogi i na barki. Dzięki, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej wspólnie będziemy trenować i poprawiać nasze sylwetki i po prostu samopoczucie. Zaglądajcie na Facebooka, subskrybujcie domownie i nie zapominajcie trenować. Do szybkiego!